Witam wszystkich w świecie Minecrafta jeden pięć. Tak, w tym tygodniu wyszła aktualizacja jeden, właśnie jeden pięć, <laughs> w której zostało dodanych kilka fajnych rzeczy, yy, które postaram się opisać właśnie w tym filmiku. Pierwszą, największą rzeczą, która została dodana, to warunki pogodowe. Teraz na świecie Minecrafta występują różne burze i po uderzeniu piorunem na przykład y, świni, ona zamienia się w zombie pigmena. A jeżeli piorun uderzy creepera, wtedy on ma podwójną siłę rażenia, więc raczej nie chcecie ich spotkać. Ale niestety, z-, oczywiście z moim sz-, szczęściem do update'ów, tak jak w poprzednim szukałem przez godzinę wilków, wtedy znalazłem kilka, to teraz szukam przez godzinę, to znaczy nie szukam, czekam na ten warunki pogodowe, też również przez godzinę. No ale niestety niebo jest piękne, nic nie chce, nie chce żaden deszcz niestety padać, nic w tym stylu. Kolejne, może zobaczymy później podczas nagrywania filmiku, zmieni, zmienią się warunki pogodowe, więc je pokażę. Ale drugą najważniejszą rzeczą, która została dodana, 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 <laughs> to statystyki oraz osiągnięcia. Statystyki, no powiem szczerze, mogą się przydać. Możemy tutaj sprawdzić, y, szczególne rzeczy, takie jak na przykład ile, ile razy się grało w Minecrafta i tak dalej. Tu są ogólne statystyki, tu są statystyki o klockach, a tu o przedmiotach. A druga rzecz, która została dodana, to znaczy kolejna, to właśnie osiągnięcia. A więc zaraz, y, wytłumaczę wam, o co chodzi. Pierwsze osiągnięcie, to, które mamy, to zebrać drewno. Zbieramy je, wyskakuje nam w prawym górnym rogu, że ten, to osiągnięcie zostało zdobyte. Więc teraz wchodzimy po raz kolejny w osiągnięcia i kolejne, które możemy zrobić, to jest stworzenie, y, crafting table, czyli naszego craft boxa, więc go zaraz stworzymy. I kolejny, kolejne osiągnięcie zdobyte. Jest to na pewno fajna zabawa, bo nieraz jak nudzi się nam w Minecrafcie, nie mamy za bardzo co robić, to możemy się pobawić w robienie tych osiągnięć całych. Nie będę wam teraz więcej ich pokazywał. Zostawiam <laughs> zabawę dla was. Kolejna rzecz, która została dodana, to dwa nowe rodzaje torów. Detektor, y, wagoników oraz booster. To jest naprawdę fajna sprawa. W taki sposób robimy booster. Daje aż to nas, nam sześć szynów. A w taki sposób, y, robimy wykrywacz wagoników. Y, zaraz wypróbuj-, wypróbujemy, jak to działa. Stawiamy wagonik. A, muszę go popchnąć. No i rzeczywiście, przyspiesza to nasz wagonik i to naprawdę nieźle.
Oj, zapadłem się. Tak chciałem rozwalić ten y, cały wagonik. Tam został, zaraz po niego pójdę. <laughs> I to jest naprawdę fajna sprawa, że zostały dodane te boostery. Zbliża się noc, ale y, jeszcze jedna zmiana to zostały dodane sadzonki brzozy. Teraz z nich wypada kompletnie inna sadzonka. A z tych normalnych drzew cały czas wy, wypada to, co wypadało. Więc to na pewno też się przyda. Będziemy mogli posadzić swoje, swoje brzozy nareszcie. Kiedyś to niestety nie było możliwe. Tak samo jak te tory, które przyspieszają nasz wagonik, to jest naprawdę niezłe. Tylko pamiętajcie, że musi to być wszystko podłączone do prądu. Kolejna rzecz, która niestety została zmieniona. <laughs> Mówię niestety, bo zawsze lubiłem ten błąd. Nie wespniemy się teraz po drabinkach, które są co drugi, co drugi klocek. Musi być niestety drabinka ciągła. W ten sposób bez problemu się wciągniemy. Tu już dalej nie, bo nie ma kolejnej kratki drabinki. Niestety, ale ten błąd nareszcie został naprawiony, bo można to nazwać błędem. No dobra, to ja jeszcze poszukam warunków pogody, może je znajdę. Może gdzieś zacznie padać deszcz i zaraz nigdzie padającego deszczu nie mogę znaleźć.
Niestety wam to nakręcić.
A nie mam za bardzo teraz czasu, żeby tego szukać, więc zostawiam to dla was. Sami to znajdźcie i sami to obczajcie. A co do całej aktualizacji, no to szczerze mówiąc jest no niezła. Jeszcze muszę <laughs> zobaczyć te warunki pogodowe, ale do tego wszystkiego, co pokazałem w, w dzisiejszym odcinku, jestem naprawdę zadowolony, bo te tory, które przyspieszają nasz wagonik, są naprawdę wspaniałe. I teraz nie <laughs> będzie trzeba kombinować właśnie z własnymi boosterami. I to jest naprawdę dobre. No dobra, to ja już się żegnam z wami i niedługo dam kolejne odcinki. Więc oceniajcie, komentujcie. Skomentujcie całą tą aktualizację, czy wam się podoba, czy nie. I do zobaczenia niedługo.